Mam nadzieję, że fala będzie cieszyć się ogromnym zainteresowaniem zarówno wśród mieszkańców województwa śląskiego, jak i turystów. Jest to ogromna inwestycja. Park Śląski nieustannie się rozwija, nieustannie ma nowe koncepcje, dlatego tym bardziej cieszy nas to, że już czternastego czerwca będziemy mogli powitać tutaj pierwszych naszych gości po dziesięciu latach. Odtworzyliśmy historyczną wieżę do skoków, mamy baseny z podgrzewaną wodą, piękne tereny zielone, każdy znajdzie coś dla siebie, dlatego serdecznie, serdecznie zapraszamy.
Kąpielisko Fala wraca na mapę nie tylko tutaj miasta Chorzów, nie tylko Parku Śląskiego, ale wraca przede wszystkim na mapę całego województwa i myślę, że na mapę kraju, dlatego że takiego kąpieliska, myślę, że nie boję się tego powiedzieć, w naszym kraju jeszcze nie było. Teraz już jest. Już czternastego, czyli w najbliższą sobotę, czternastego czerwca, pierwsi użytkownicy będą mogli z tego miejsca, miejsca skorzystać. Jeśli chodzi o atrakcje, porównując do historycznej fali, jest basen ze słynną falą. Poza samą falą dodatkowe zjeżdżalnie, które pojawiły się przy samym basenie, basen widokowy, z którego będzie piękny widok na cały, z którego jest piękny widok na cały teren Tauron Parku Śląskiego, jak również inne atrakcje, których do tej pory na kąpielisku Fala nie było. Między innymi będzie możliwość skorzystania z pontonów, które są też przygotowane do jednej ze zjeżdżalni, którą mamy właśnie zlokalizowaną przy, przy kąpielisku, przy kąpielisku właściwie przy basenie, przy basenie z falą. Jeśli chodzi o, o to, gdzie jesteśmy, tak? Szanowni Państwo, jesteśmy w centrum parku, co wiąże się z tym, że nie ma tutaj dojazdu samochodem. Dlatego też bierzemy pod uwagę i serdecznie zapraszamy naszych gości, żeby docierali komunikacją miejską, żeby docierali tutaj z najbliższych przystanków. Potem spacer jeden kilometr po parku, naprawdę to nie jest tak daleko. Jeden kilometr w pięknej, że tak powiem, atmosferze, w pięknych warunkach przyrody. Do tego serdecznie zapraszamy. Natomiast dedykowany parking dla użytkowników fali znajdzie się od wjazdu od ulicy Siemianowickiej i tam parkujący, którzy tam zaparkują, będą mieli płatność, czy parking będzie za darmo dla tych osób, które będą korzystały z fali. Dlatego też od razu o tym informuję. Jeśli ktoś chce przyjechać na falę i zaparkować samochodem, serdecznie zapraszamy od strony Siemianowickiej.
Nowa fala jest całkowicie inna. Wodę się wzburza już powietrzem, jest bezpieczniejsza, bo jest na podchlorynie, jeżeli chodzi o wodę. Moja fala, ja to tak nazywam, bo spędziłem tyle życia na fali, Była na, oparta na chlorze gazowym. Był to chlor bardzo niebezpieczny. Tak samo w zimie miałem amoniak, bo było jeszcze lodowisko i to były rzeczy bardzo niebezpieczne. Dążyliśmy do tego, żeby to wszystko zrobić na nowo. Udało się dzięki, no nie mnie, prawda, tylko dzięki różnym inicjatywom udało się tą falę wskrzesić na nowo i cieszę się po prostu, że ona powstała.
A całe kąpielisko, nie tylko stricte fala, ale całe kąpielisko, jak pan ogarnia, różni się.
Mnie się, różni się na pewno, no różni się na pewno tym, że jest wiele, ja nie miałem takiej atrakcji na fali. U mnie jedną z podstawowych atrakcji, która powstała w dziewięćdziesiątym chyba ósmym roku, to była zjeżdżalnia, na której przyznaję się osobiście, nawet sam nie zjechałem. A tak nie było takich atrakcji, takie jakie obecnie są teraz. Teraz są tak nowoczesne rzeczy, że po prostu nawet z nich jeszcze nie korzystałem, ani nie oglądałem, jak oni chodzą, jak te, te rzeczy chodzą. Bo wiem, że są jakieś rzeki, prawda, pływające, że jest takie nurty. No wszystko jest po prostu teraz inne i jest naprawdę nowoczesne.
A kultowa wieża do skoków została.
Kultowa wieża z doskoku została, z tego się bardzo cieszę, bo takim znakiem, znakiem fali to właśnie była wieża, taka charakterystyczna wieża. Z tym, że została ona teraz skrócona, nie ma już skoków z wieży z dziesięciu, bo była dziesiątka, siedem i pół, pięć metrów, jeszcze były takie podesty. Teraz już tego nie ma, nie można skakać z góry, można, to co wiem w regulaminie, można tylko skakać na nogi z mniejszej wysokości.
Łezka się wokół kręci, jak pan patrzy?
Kręci się, wie pan, jestem zaskoczony jakością wykonania tych, tych basenów, jakością wody, która, którą państwo sobie możecie zobaczyć, jak ona jest czysta. Niecki basenowe, które są z stali nierdzewnej, myśmy tego nie mieli. Myśmy co roku tą falę malowali farbami okrętowymi, niebieskimi, łatali dziury, żeby społeczeństwo mogło tu przyjść. Na starej fali młodzież i dzieci spędzały wakacje po prostu na tym obiekcie. Na tym obiekcie spędzały wakacje. No tak to wyglądało wtedy.
Tego typu baseny jak basen z falą w Polsce jest chyba jeszcze jeden w tej chwili otwarty tego typu basen. Myślę, że każdy, który tutaj przyjdzie, zauważy, że naprawdę warto.
Pan, panie prezesie, korzystał ze starej fali?
Miałem okazję raz skorzystać ze starej fali, natomiast było to tak dawno, że tak ledwo to wspominam. Już częściej wspominam mój pierwszy przejazd Elką niż falą, natomiast na pewno będę gościem na tej fali. Jeśli chodzi o ceny, to bilet całodniowy dla osoby dorosłej jest to czterdzieści siedem złotych.
Dla, dla osób w wieku, w wieku powyżej siedemdziesięciu i między trzy a szesnaście jest to trzydzieści cztery złote, więc biorąc pod uwagę to, co oferuje sama, tak, to, co oferuje sama fala, jest to, myślę, że dość przystępna oferta. Również mamy bilety rodzinne dwa plus dwa, dwa plus trzy. Cennik już jest dostępny i cennik również będzie dostępny już w najbliższych dniach na naszych stronach internetowych, więc myślę, że biorąc pod uwagę ilość atrakcji, które oferuje sama fala, będzie to interesujące.
Jednorazowo ile osób będzie mogło się tutaj bawić?
Maksymalnie jest to przewidziane na niecałe dwa tysiące siedemset osób jednorazowo, więc zakładamy, że powinno być wystarczająco. Nie, kto wie, może będą takie sytuacje i takie dni, że będziemy na limicie, ale to też będziemy z, mieli system zliczania użytkowników po to, żeby informować potencjalne osoby, które chciałyby odwiedzić falę, czy jest jeszcze miejsce. Jeśli chodzi o atrakcje, które posiadam, pierwszy tak, pierwszym jest słynny basen z falą. Przy basenie z falą mamy zjeżdżalnię do basenu. Przy basenie właściwie. Kolejną atrakcją jest leniwa rzeka, czyli możliwość opłynięcia tych właśnie zjeżdżalni dookoła. Basen widokowy. Potem mamy basen do skoków, który wraca na swoje miejsce. Basen rekreacyjny wzbogacony o kilka dodatkowych atrakcji. Następnie brodzik z, też z atrakcjami dla dzieciaków, plac wodny, no i plus taki zwykły, malutki plac zabaw, gdzie już tym razem bez wody, ale tutaj również można spędzić trochę czasu.
Oczywiście promocje będą po godzinie piętnastej. Zachęcamy wszystkich, którzy strudzeni pracą, przedszkolem, szkołą, chcą sobie e, odpocząć na łonie natury. Będą tańsze bilety, będą również bilety rodzinne, a już dwudziestego pierwszego czerwca zapraszamy na e, Dzień z Tauron, e, sponsorem Parku Śląskiego, który przysporzył atrakcji energetycznych dla naszych gości.
Pani marszałek, z punktu widzenia e, samorządu województwa to chyba jedna z takich przyjemniejszych inwestycji.
Przyjemniejszych, jak Państwo doskonale wiecie, dbamy o Park Śląski, chcemy, żeby był przyjazny dla mieszkańców, dla turystów, chcemy, aby się w nim cały czas coś działo. Próbujemy łączyć i naturę, i część historyczną, a także cały czas unowocześniać to miejsce, aby było ono przede wszystkim atrakcyjne dla mieszkańców i mogli z niego korzystać.
Pani, z tego co kojarzę, pochodzi z południa województwa. E, Korzystała pani ze starej fali?
Nie, niestety nie miałam przyjemności, ale zamierzam już w ten weekend tutaj zobaczyć, jak to będzie funkcjonować.
Czy któraś z atrakcji szczególnie panią interesuje?
E, oczywiście kocham wodę, więc mam nadzieję, że e, pójdę, zacznę od fali kultowej e, i potem pewnie baseny rekreacyjne.
Jest kultowo nadal?
Myślę, że jest kultowo, będzie nowocześnie, jest także ekologicznie, mamy zamontowane pompy ciepła, oszczędzamy energię. Myślę, że jest naprawdę to przyjazny obiekt i zakończy się cała inwestycja sukcesem i nadal będziemy mieli falę bezwypadkową.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.